Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyłączyć przyciski boczne od myszki za pomocą tutaj tego programu X Mouse Button Control. Tutaj na przykładzie powiem moim po prostu, bo na T S-ie mam mikrofon na przycisk od tego bocznego z myszki. No i po prostu gdy jestem na przeglądarce, tak, to mi się strony cofają, gdy chcę coś powiedzieć, tak. I tutaj chodzi o wyłączenie tego przycisku w tej właśnie przeglądarce. Na T S-ie on będzie normalnie działał, czy też y, Discordzie. No to pobieramy, tu klikamy zielony przycisk. Już mam to pobrane. Wchodzimy do pobranych i mamy program, instalujemy. Instalacja jest bardzo prosta, tu nic nie trzeba. Otwiera nam się, o, tutaj nie mam neta. No i mamy to, będziemy mieli to po prostu tu na pasku niżej, chyba tego nie widzicie, klikamy setup. No i mamy różne przyciski. No i y, jeśli nie wiemy, jaki to jest przycisk, to po prostu klikamy go na myszce i pokazuje nam się. Podświetla na pomarańczowo. I tutaj mamy mouse cztery, mouse pięć. Ja mam na mouse pięć i klikam tutaj tą strzałeczkę w dół i wyłączam. Zatwierdzamy i już przycisk w przeglądarce nie będzie mi on działał, na T S-ie normalnie bez problemu. No i to by było na tyle w tym odcinku. E, wszystkie linki w opisie, zapraszam na Instagrama, niedługo startuję z Instagramem. Teraz może jeszcze nie być linku w opisie, ale no być może mm, już niedługo. Dobra, do zobaczenia, no i cześć.